Dołącz do mojego Discorda, link jest w opisie. Halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Daliggowski. Dzisiaj zagramy sobie ponownie w Team Fortress dwa, ale w tym odcinku będę próbował gram, gra, będę próbował grać medykiem. Ja kiedyś e, mainiłem medyka przez kilka dni. <laughs> No próbowałem po prostu mainić medyka, bo ja po prostu lubiłem grać medykiem. Ale granie medykiem nie jest dla tych, którzy mają bardzo słabą cierpliwość i łatwo się denerwują. No, dzisiaj spróbuję zagrać medykiem. E, będę się pewnie denerwował. Może wrócę do mainowania go. <laughs> Wątpię. A, i taki mały flex. Mam teraz dwa monitory. Pa, mogę przejechać tu myszką, nie? I nie ma myszki. Jestem na drugim monitorze i mam O B S a. Wiecie, jak to mi bardzo pomaga w nagrywaniu i robieniu w sumie czegokolwiek? Jak nagrywam, to mogę po prostu spojrzeć, ile nagrywam, czy dźwięk jest dobry, czy ja nie jestem za głośno, czy granie jest za głośno, czy ja w ogóle zacząłem nagrywanie, bo ja się przyznam, nie, nieraz zacząłem nagrywać filmiki i <laughs> pod koniec filmiku patrzę, jest zamiast zatrzymaj nagrywanie, rozpocznij nagrywanie. To, to jest najgorszy, najgorsze uczucie, jakie możesz dostać, jak jesteś youtuberem. Mam dobrą wiadomość. Bardzo dobrą wiadomość w sumie. Jak na creators kropka t f będziecie szukać serwera, to teraz dodali polskie serwery. Polskie serwery dodali, rozumiecie to? Polskie serwery, czyli możesz grać na creators kropka t f z najniższym pingiem, jaki może być. No chyba że masz naprawdę słaby internet, że nawet jak serwer jest w Polsce, to i tak masz słaby ping. Oni dodali cztery... Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do, sorry, dodali <laughs> pięć serwerów. Nie umiem liczyć. Dodali pięć serwerów polskich. Fajne jest to, że na tym serwerze to jest balance mod, czyli modyfikacja, która balansuje bronie. Na tych serwerach, na balance mod serwerach są po prostu bronie takie jak są w Team Fortress, tylko że one są zbalansowane przez społeczność. Niektóre bronie działają inaczej, nie, niektóre lepsze są. Słabe bronie na pewno zostały zrobione na lepsze, na przykład, na, na przykład ten słońce na patyku pewnie jest lepsze, wachlarz wojenny pewnie też jest inny. To jest bardzo fajne. Więc no, dołączymy na serwer y, C P Foundry Polski, dwadzieścia graczy, connect, boom. Jesteśmy w grze. Jak może zauważyłeś, ja ogólnie pobrałem sobie config na grafikę, który optymalizuje grę, więc zobaczymy. Bo, nawet, bo nawet na, na najpotężniejszych komputerach ta gra może chodzić na czterdziestu F P S-ach.
Pierwszy raz taką strzałkę trafiłem w życiu. <laughs> Dobra, na razie puszujemy, ja kompletnie tej mapy nie znam. Mamy, mamy w ogóle medyka w naszym teamie, to jest bardzo fajnie. Zawsze fajnie jest mieć dwóch medyków. Au, au, au. Inżyniera trzeba uleczyć. Pamiętaj, jak grasz medykiem, inżyniera ulecz. Inżynier to też jest, też jest potrzebny dla drużyny. Scoutów też overhealuj. Dobra, na razie idzie dobrze, mamy pusha, ja mam Ubera. Ja chyba użyję tego Ubera na tym pyro. O, już użyliśmy jednego. Nice. Po podwójny Uber? To jest ostatni punkt? Nie, nie jest ostatni punkt. Fuck. Nie trafiłem. Wjeżdżaj. Wjeżdżaj, pyro. Wjeżdżaj, pyro. Nice. <laughs> Plecy! Nie! Umieram. Ja to umrę, to jest... To nadszedł mój kres. Co to jest za teleport? A, to nie jest teleport, to jest taki speed boost. To inżynier może teraz takie coś stawiać zamiast teleporta. Tu ktoś ma loa, hej, ja cię uleczę. On też, dobra. O, zabiłem kogoś? Okej. Dawaj, heavy. Zrobimy wsparcie tu w ogóle, dzięki. Nice. Nice, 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 nice. O, sticky spam. Mamy dwóch medyków tutaj. Mam Ubera. Let's go, heavy. Dawaj, heavy. Wjeżdżamy. No, to nie wyszło za dobrze, bo tylko my weszliśmy na punkt. Rozwalę im teleporta. No, <laughs> dobra. Dobra, o, wygraliśmy, nice. Dobra, poprzednia runda była bardzo dobra, mieliśmy dobry team, potrafili pushować, mieliśmy więcej niż jednego medyka w teamie. Zawsze fajnie mieć dwóch medyków co najmniej. Ja szybko odpalę netgraph, żeby zobaczyć. Ja mam zero pingu, ludzie, wy to widzicie? Ja mam zero pingu. To, to, to jest plus to, tego, że na creators kropka t f teraz są polskie serwery. Mam zero pingu, dosłownie. Gdzie jest nasz team w ogóle? My mamy samych inżynierów i medyków. I piki, dobra, super. Stary komunista, spoko. <laughs> My nie mamy żadnych klas D P S, halo. My mamy tylko jednego żołnierza i skauta, i już zginął. Dawaj, stary komunista, wjeżdżaj. Nice.
Bierz ich! Patrz! <laughs> Udało się! To zadziałało! Nice! Jezus Maria, ja zapomniałem, jak to fajnie jest grać medykiem, nie? No to on, on nie ży-, ojoj, no to jest bolesna śmierć. Stary komunista dostał Ubera i przejęliśmy punkt środkowy. To tylko w Team Fortress, nie? Czemu ten typ ma w nazwie hashtag fuck creators kropka t f owners? Jaki, nie, ja go nie będę leczył, jaki cham. Jaki cham, ja go nie będę leczył. <laughs> Jaki cham. To jest mniej nice. No, gdzie, gdzie ja tą strzałkę <laughs> posłałem? A to jest spy! To nie! Co jest? On mnie za... Nie widzieliście nic, nie? Ja, nie, nie widzieliście nic. Okej, no to... Ost- zagramy jeszcze jedną grę, ale tym razem na jakimś polskim serwerze. Na serwerach community granie medykiem jest bardzo głupie i bez sensu, bo każdy cię fokusuje jak nie wiadomo co i... I tak nikt nie potrafi. Ja, ja tylko ra- kilka razy w życiu widziałem, jak naprawdę dobry medyk grał na jakimś serwerze community, nie? Najpierw spróbujemy na serwerze Brygady Graczy, co, co wy na to? Weźmiemy Kritzkriega tak dla memów. I oczywiście mapa Minecraft. Ja nie mam nic do Minecrafta, ja uwielbiam Minecrafta, jedna z lepszych gier na tej planecie, ale mapy Minecraft Team Fortress to trochę... Niektóre są fajne, ale dlaczego Minecraft? Dlaczego? Znowu spy, ja się boję spyów. A to jest jakiś dobry ty, on walnął piętnaście trickstawów przed chwilą. Czego boję? <clears throat> Dobra, czyli wygląda na to, że my po prostu spawn campimy przeciwny team, to praktycznie takie zawsze na serwerach Minecraft. Bo tutaj dosłownie spawny siebie widzą. Dobra, odpalam kryty, bo to, to tak dla beki. No i nagle nikt nie wychodzi z respa. Hmm. Ciekawe, dlaczego. Dobra, ten Uber był bez sensu, ale mnie to nie obchodzi. No to jest serwer community. <laughs> Tutaj praktycznie nikt nie umie grać oprócz tego spaja jednego, co walnął dwa trickstaby i dobry movement miał. O, random crit. O, o, o okej. <laughs> Okay. Granie medykiem na serwerach community jest bez sensu, bo na tych mapach i tak dosłownie apteczki są. Jedna jest tu, jedna jest chyba w, tych do, w tym domku jednym, tam jest apteczka, yy, tam jest, tu wszędzie są apteczki. Granie medykiem jest bez sensu na mapach Minecraft, bo tu dosłownie gdzie pójdziesz, apteczka, apteczkę masz pod nogami. Tak byłoby fajnie, gdyby przeciwny team wychodził z respa, ale my ich spawn campimy, więc ich nie, obwa- nie obwiniam. A wpadliście na to, żeby pozwolić im wyjść z respa i przestać spawn campić?
No właśnie.
Nie.
Okej, czyli serwer pełny dzieci jest. Spodzie- <laughs> Minecraft, więc spodziewałem się. Nie, dobra. Ten serwer... Se brygada graczy to jest... To jest to... to bez komentarza. Dobra, spróbujemy jeszcze na jednym serwerze zagrać, ale tym razem takim pełnym tryhardów. Pierogarnia. Game over, nice. Mam level jeden. Jest friendly? Jest friendly jakimś cudem tutaj? Chyba, ch chyba ten serwer jest friendly, bo mało osób jest z tego, co widzę. Ja nikt tutaj nie wychodzi z respa z tego, co widzę. Gdzie oni? Oni na arenę jeden idą. No ja nie wiem, co to w ogóle jest. Ja na, tym, ja na tej wersji Orange'a nigdy nie grałem. Pierogarnia. Ja nie lubię... Ja nie lubię serwerów, które na przykład biorą mapę zrobioną przez jakiegoś dobrego mapmakera i po prostu wstawiają swoje logo na tej mapie, nie? Na przykład wielki napis pierogarnia. Albo niektóre serwery C S na arenach, nie? Ja dużo aren gram w C S-ie. Na serwerach arena normalnie na mapie jest logo twórcy tej mapy i niektóre serwery po prostu wycinają to logo i wstawiają swoje. Jakie to jest chamskie, niemiłosiernie, to ja nie wiem. Ja nie wiem, jak ja bym zareagował, gdybym po prostu dołączył na jakiś serwer z moją mapą i zobaczył logo jakiegoś randoma, nie? To jest bardzo chamskie, nie rozumiem, czemu tak serwery robią. Czy to jest takie ważne, kto zrobił mapę? Arena jeden, co tu się dzieje? Co, co, tu, co to jest? He? No. Dawaj, Bigo. Uśmiechnięta buźka, Bigo. Ja stawiam za niebieskim. Uśmiechnięta buźka wygra. On jest dobry, powiem na niego movement. Dobra, wychodzę. Nie, uśmiechnięta buźka przegrał, wychodzę. Dobra, jeśli filmik się spodobał, nie zapomnij zasubskrybować, dać łapkę. To był trochę randomowy filmik, po prostu grałem medykiem. E, no. Cześć.